Tu pourrais faire semblant d'avoir peur.
Mógłbyś się chociaż przestraszyć.
Ne reste pas là, Krillin.
Odejdź stąd, Krillan.
Vegeta va faire sauter toute cette zone depuis toi.
Vegeta wysadzi wszystko w powietrze.
Ah, bravo, tu as gagné.
Brawo, wygrałeś.
Maintenant, je suis vraiment furieux, furieux.
Teraz naprawdę jestem wściekły.
Je commence enfin à comprendre ta façon de penser.
Coraz lepiej cię rozumiem. Jesteś beznadziejny.
Tu es pitoyable.
Hein?
Petit cœur!
Szatanie serduszko, co ci powiedział Vegeta?
T'as parlé avec Vegeta? T'as essayé de le raisonner. Sans nous, il n'a aucune chance de s'en sortir vivant.
Próbowałeś przemówić mu do rozumu? Bez nas nie wyjdzie z tego żywy.
C'est de la folie!
Pour la première fois de sa vie, il va se battre pour sauver quelqu'un d'autre que sa petite personne.
Stała się rzecz wspaniała. Po raz pierwszy w życiu będzie walczył w czyjejś obronie.
C'est formidable.
W gruncie rzeczy porządny z niego facet.
Finalement, je crois que c'était quelqu'un de bien. Tu te fatigues pour rien.
Na próżno się męczysz.
Je vais te transformer en tablette de chocolat et te manger carré par carré.
Zamienię cię w tabliczkę czekolady i schrupię na deser.
Ne compte pas trop là-dessus.
Nie licz na to.
J'ai décidé de te faire suivre un régime.
Zaordynuję ci dietę. Od dzisiaj, grubasie, zaczynasz odchudzanie.
À partir d'aujourd'hui, mon gros, tu es à la diète.
Hein? Oh! Oh là! Oh non! Oh! Bobo a faim!
Bubu jest głodny.
Adieu, Bulma, Trunk.
Żegnajcie Bulmo, Trąg i Songo.
Adieu, Son Goku.
Oh non! Vegeta! Vegeta!
Un valeureux guerrier s'en est allé aujourd'hui.
Opuścił nas wyjątkowo mężny wojownik.
Il s'appelait Vegeta.
Zwał się Vegeta. W historii zapisze się jako ktoś wyjątkowo odważny, lecz jego bliscy nigdy się nie dowiedzą, jak mocno ich kochał.
L'histoire ne retiendra de lui que son courage, mais ses proches ne sauront jamais à quel point il les aimait. Adieu, Vegeta.
Żegnaj, Vegeto.